Witam wszystkich. Dzisiaj znowu zrzuciki. Mamy 10 kwietnia. No i co? Zaraz wam pokażę moja największa tyka w 2023 roku. No nie wierzę, że takie coś znalazłem. <laughs> Największa tyka. No, ale jest sztuka. Patrzcie, to jest chyba czworak się będzie nazywało, czy jakoś tak? No, piękna tyka. Szukamy dalej. Znalazłem jakieś kości. Tu są kości z jelenia, ścięte poroże. Cała czaszka. A tutaj jest czaszka z dzika. Kto to tu wyrzucił? Patrzcie, tu jest dzik. Jest dzik i kości z jelenia. To chyba jakiś kłusownik.